Zbliżamy się do Szczuczyna. Gdzieś tu zaraz chyba wjedziemy na starą drogę 61. Tą drogą no, jechaliśmy dość dawno, 3 lata temu. Tak dokładnie 3 lata temu w lipcu. I tutaj będziemy zaraz wjeżdżać na węzeł. No i na ekspresówkę. Także Grajewa tym razem nie pokażemy. No chyba że jak będziemy wracać z Ełku. S61. Aha, ale musimy pojechać w prawo, bo my jedziemy do Suwałk. No my nie jedziemy do Suwałk, ale w kierunku Suwałk.
Tutaj po lewej stronie coś jeszcze robią.
No tak, coś tam jeszcze poprawiają. W każdym razie był już znak drogi ekspresowej, żadnych dodatkowych ograniczeń, więc rozpędzamy się do 120 na godzinę. I jesteśmy na Via Baltice.
Nie jechaliśmy nią.
No tym fragmentem nigdy. Ełk 32. Teraz tylko jestem ciekawy, czy w okolicach Nowej Wsi Ełckiej będziemy musieli zjechać z ekspresówki, czy też może, no byłaby to niespodzianka, gdyby nam <laughs> pozwolono jechać dalej. Ale zobaczymy jak to wygląda z tej strony.
Zobacz, ile wiatraków tutaj jest.
No, omijamy Grajewo w tej chwili. No, tak jak większość chyba najnowszych dróg, nawierzchnia betonowa, za wyjątkiem jakichś tam mostków, przepustów. Niektórzy narzekają, mi to akurat nie przeszkadza. Nawet wydaje mi się w zimę, że jest ona bardziej szorstka od asfaltu. Jest na pewno trochę głośniejsza.
No i zbliżamy się do węzła Ełk Południe. Za 3 km skończy się ekspresówka, ale tylko tymczasowo, dlatego że dalszy odcinek ma być otwarty jeszcze w tym miesiącu, dlatego też kiedy ktoś będzie oglądał ten film po kilku, kilkunastu dniach, ta końcówka może być już nieaktualna. Ale mam nadzieję, przynajmniej nagramy fragment tej drogi, która jeszcze jest zamknięta, a już podobno skończona. Tak jak widać na znakach, kierunek na wprost jeszcze przekreślony, a droga wygląda pięknie. My zjeżdżamy na 65.
A szkoda, a można było tak ładnie jechać. No niewiele by nam to pomogło, bo byśmy dojechali do węzła Ełk Wschód i potem musieli się wrócić, także podejrzewam, że w normalnej sytuacji i tak wszyscy będą zjeżdżać tutaj w kierunku Ełku. Co my tu mamy? Rondo. No tutaj też dawno nie byliśmy. Suwałki Gołdap. Tak, czyli w tej chwili droga numer 65, tak myślę, na tym fragmencie służy również jako droga numer 61. Zawinęliśmy na ślimaku, teraz znowu przejeżdżamy nad ekspresówką. A jesteśmy w okolicach Nowej Wsi, chociaż właściwie to jeszcze chyba nie tutaj. Nowa Wieś Ełcka i jedziemy w kierunku Ełku.
A tutaj droga się nie zmieniła. <laughs> Jest dalej wyjeżdżona, wyboista.
Tu jest tak jak 3 lata temu chyba, kiedy ostatni raz tutaj jechaliśmy.
3, 5, 10.
No tak, ale ja mówię o tym ostatnim przejeździe, kiedy nagrywaliśmy. Wcześniej wiele <laughs> razy tędy jeździliśmy, ale nie nagrywaliśmy. Jadąc od strony Grajewa 65 zawsze zauważaliśmy to miejsce, w którym była granica pomiędzy Polską a Prusami. W tej chwili tak naprawdę wjechaliśmy na Mazury, nie wiedząc kiedy, dlatego że tamte miejsca są mi nieznane i naprawdę nie wiem, gdzie tam była granica. A tutaj zrobił się mały korek przed zjazdem na Białą Piską. Za chwilę zrobimy małego pit stopa. Gdzieś tu jest stacja benzynowa. O.
Zajechaliśmy na stację benzynową, tutaj tuż za Nową Wsią Ełcką, a właściwie to jeszcze jest Nowa Wieś. No i co ciekawe, do jedynej toalety długa kolejka. Teraz nawet kolejka zrobiła się do tankowania paliwa.
Bardzo dużo obcokrajowców
Bardzo dużo obcokrajowców, głównie Litwini. Widzieliśmy fińską rejestrację.
i Białorusini.
Tak?
No, białoruska była jedna.
W każdym razie to dlatego, że jest to chyba pierwsza stacja. Jeżeli ktoś jedzie tak na skróty od Ostrowi Mazowieckiej przez Łomżę, po tych wszystkich nowych ekspresówkach, tam najczęściej, jak to zawsze bywa, nie ma stacji benzynowej, bo jeszcze nie zbudowano. I to jest taka pierwsza stacja benzynowa tuż po tych ekspresówkach. No to ciekawe, bo w tej chwili ta droga numer 65, ten fragment, to tak jak mówiłem, połączyła się z drogą S61 i jest to bardzo ruchliwa droga. No i właśnie wjeżdżamy do Ełku. Mijamy linię kolejową Ełk-Pisz.